Przed kochaniem bronić się. Jak to niby, jak to niby, nie wiadomo, trzecia trzeba pilnie mądry przemoc. Czasem słowika dobrze komuś pomógł, a nam powodzenia gorący
Mamy bal.
Szybciej, szybciej!
Odpowiedzi na amory żadna ci nie powiedziała z nich. Ani Kasia,
Ani Jasia, ani Basia, ani Misia, ani Isia, ani Rysia, ani Hania, ani Tania,
ani Maja, ani siostra, ani pani Ania. Nie bądź taki szybki Bill, wstrzymaj się przez kilka chwil. Przestań działać jednostajnie, porozmawiaj o Einsteinie, nie bądź taki szybki Bill.
Na tym pikniku podoba?
E, Bardzo dobrze, ogólnie jest tu fajnie, bo są e, dmuchańcy za darmo i niektóre rzeczy.
Dobra, jak masz na imię?
E, Dominik.
Do której klasy chodzisz?
E, do czwartej.
Od której jesteś?
Teraz do piątej będę chodzić. Jesteśmy tutaj od czternastej.
Ty też?
Tutaj jest, tutaj jest tak fajnie, mi się podoba, że y, można się napić, kiedy będę chciał, coś zjeść na przykład i darmowe dmuchańce dla dzieci, to fajnie.
Mhm. Mhm.
I
Skąd jesteś?
y, y, pochodzę z Ukrainy, y, przychodzę do, y, do piątej klasy
A w której szkole?
y, w szkole czwórki.
Okej.
Y, no bardzo fajnie.
Czyli ogólnie fajnie. No dobra. O,
Jakby, ta, ja, jakby taki był każdy dzień, to bym przychodziły.
no wakacje, nie by się przydało.
No, my tutaj o czternastej i nie wiemy.
Jest ciepło, z kolego się oblewamy.
No to fajnie.
Dobra.
Był raz bal, na sto par, pan Wodzirek rozszalał po sali. Koszyk raz, kółko dwa, a pod oknem samotnie bez pani siedział pan, smętny pan. Taki co to nie pije, nie pali, a tłum szalał, hiszpański walc cud ten wyprawił i wszyscy śpiewali go tak. Cała sala śpiewa z nami, tańcząc walca walczyka parami. Na tym balu, nad palami, takim co się pamięta latami. Gdzieś Hiszpania.
Myślę, że wspólnie tu fajnie przedstawiliśmy klimat dawnych lat P R L u, klimat, w którym wasze babcie, dziadkowie musieli żyć i te trudy ponosić, ale jednakże to były wesołe, fajne czasy. Tu pani Iza was pięknie poprowadziła po lokalach gastronomicznych naszej firmy. Także trochę historii wszyscy poznaliście Państwo. To jest tylko preludium obchodów studziesięciolecia naszej firmy. Także śledźcie naszego Facebooka, naszą stronę internetową, bo jeszcze szykujemy bardzo ciekawą niespodziankę na koniec roku. Także na razie nie zdradzę, bo niespodzianka zobaczymy, zobaczymy, a w każdym bądź razie serdecznie dziękuję. Serdecznie dziękuję pani Izie i całemu zespołowi. Wielkie brawa dla
Te dzieci, które się bawiły, za barmana dostałaś? No właśnie, ja pamiętam. E, ale się nie bawiliście też. Bawiła się? E, dobra, e, zaproszę do siebie te dwie dziewczyny. Szybko. E, na spółkę, pani prezes, bo nie starczy. Na